No dobra, to dzień dobry się z Państwem po raz kolejny. W dzisiejszym odcinku dosyć niestandardowo, ponieważ zrobimy sobie taki w ramach motoszafy krótki odcinek, w którym pokażę Wam, co przyszło do mnie od Seki. Zrobimy sobie unboxa tej wielkiej paczuchy, bo zakupiłem troszeczkę rzeczy i generalnie, tak jak Wam mówiłem w jednym z którychś tam odcinków, ja lubię rzeczy kupować <laughs> wszystkie naraz w jednym miejscu, tak żeby się z tym nie pierdzielić, długo nie szarpać. I tak właśnie zrobiłem również tym razem. Wymieniłem sobie parę gratów, między innymi kombinezon. No, zaraz zobaczycie co więcej, bo kombinezon już widzieliście, zaraz Wam pokażę, co dalej się tutaj troszeczkę pozmienia. Także standardowo zainteresowanych serdecznie zapraszam. Słuchajcie, także od razu Wam mówię, to nie będzie <laughs> póki co żadna opinia ani nic takiego, tylko po prostu Wam otworzę pudło i pokażę Wam, co do mnie przyszło. Co i jak, to generalnie nagram Wam chyba inny odcinek i go gdzieś tam tu wrzucę i Wam pokażę, opowiem Wam, co i jak do tego doszło i dlaczego tak do tego doszło i w ogóle i w szczególe. A póki co, tylko teraz na szybciutko zrobimy sobie tak zwany unboxing, a co? Nie wiem, jak głęboko mogę wejść, więc nie będę się na razie za bardzo wydurniać. Także zobaczymy, co stąd wypadnie, a później Wam powiem, co i dlaczego i po co. Aczkolwiek mogę Wam też powiedzieć, że to jeszcze nie jest koniec, to nie wszystko. Jeszcze trochę nowych rzeczy będzie. I oczywiście Wam to wszystko pokażę, bo czemu by nie? Słuchajcie, więc tak. Co widać? Widać, że mamy spodenki. O, nie tylko spodenki, ale też plecki do kurtki, a to za chwilę. Na razie to sobie wciągnę, bo widzę, że kurde, cały ekran to jest pudło. Mamy kurteczkę. O! Kurde, trochę mało miejsca mam tutaj na to, ale okej, co zrobić? Zaraz to sobie poanalizujemy. <laughs> I okulary. Dobra, jak widać, pudło jest już puste. Słuchajcie, zaczniemy od rzeczy najmniejszych. O, czyli zaczniemy sobie od okularków. Okulary, powiem Wam, że po prostu no masakra. Jak Wam pokazywałem w jednym z odcinków, wtedy rozmawiałem sobie na temat jazdy z żyłką. <laughs> Był to ten odcinek. Słuchajcie, tam jak byliście świadkami mojej wycieczki, generalnie po okulary, kupiłem sobie okulary, ponieważ jak jeździłem z Dajczem, to moje stare zgubiłem. I pomyślałem sobie, że pojadę, kupię sobie okulary, wam zaraz je pokażę zresztą. No także jak wiecie, kurde, jak jeździłem z Dajczem, to zgubiłem stare okulary i musiałem sobie kupić nowe. Wówczas kupiłem sobie takie glasy. No, są normalne okulary od Brenda. Powiem Wam, że całkiem sprytne, aczkolwiek są zajebiście wielkie, jeśli chodzi o mój gust. No ja mam taką głowę, że potrzebuję mieć małe, wąskie szkiełka, ponieważ inaczej wyglądam jak człowiek mucha.
I w związku z tym, że natrafiłem na te glasy, w zasadzie natrafiłem, no nie miałem okazji ich przymierzyć, wziąłem je troszeczkę bardziej na przypał, ale no z tego, co mi właśnie Iwo mówi, jak byłem w Motopasji, są takie malutkie, zajebiste, już widzę, że różnica pomiędzy nimi jest znaczna i ogromna. W związku z tym ja je sobie zaraz jeszcze pójdę przymierzę. No dobra. Co wam powiem, to wam powiem, że są <laughs> zajebiste. Jak widzicie, te okulary mają tutaj taką wyściółkę z pianki. Ja jeszcze z takim patentem nie jeździłem, ale Iwo mnie zapewnił, że on używa takich okularów. On jeździ trochę w krosach i powiedział, że jak sobie zakładał te okulary pod spód gdzieś na jakiś tam lekki teren czy coś takiego, to że zajebiste są. Nawet jak się głowa poci czy coś takiego, to się tego nie odczuwa. To, co już widzę, co wam pokażę od razu, to zobaczcie sobie, jaka ten element jaki jest wąski i fajnie wyprofilowany. Jestem pewien, że idealnie będzie to wchodziło pod kask, więc nawet jeżeli nie masz blenda, jedziesz w okularach w kasku, tak jak ja to robię, to nie będzie problemu. No te okulary niby też są wąskie i smukłe, tylko że tutaj mają taką gumiasty element i to no, pod kask, pod kominiarkę, no troszeczkę zaczyna się, powiem wam, ciężko wkładać. Te wydaje mi się, że będą wchodzić jak w masło. No są całe po prostu gładkie, plastikowe. Wydaje mi się, że będą zajebiste, trochę w nich pojeżdżę i dam wam znaka. One też mają polaryzację, więc musicie pamiętać o tym, że jeżeli kupujecie sobie jakiekolwiek okulary pod kask, bo nie macie na przykład blenda albo nie macie przyciemnionej szyby, to musicie pamiętać, że jeżeli macie spolaryzowane szkło w okularach i macie też spolaryzowane szkło w kasku, to będziecie mieli efekt tęczy przed sobą. Jeżeli odpowiednio podskładacie kask i te okulary, no to to troszeczkę będzie zniwelowane, ale mimo wszystko musicie o tym pamiętać, żebyście się później nie zdziwili, że widzicie tęczę albo jakieś macie przekłamania barwne czy coś takiego, tak? Także, no nie wiem, ja zawsze jeździłem w okularach, jeździłem do tej pory w tych okularach, roczek w nich pojeździłem, ale no te już widzę, że będą lepsze do tego, także na pewno zostają u mnie, nie zwracam ich. <laughs> Okej, lecimy dalej. Dalej kurtka. Kurtka, jeśli chodzi o kurtkę, to mój wybór padł koniec końców na tą kurteczkę. Jest to RONIN II. Aczkolwiek powiem Wam, że na początku patrzyłem na zupełnie inne kurtki. Wejdźcie sobie na stronkę Seki, to zobaczycie, że oni mają naprawdę zatrzęsienie kurtek. To nie jest najwyższy model, to jest model średni, z tej średniej półki cenowej. Ja patrzyłem sobie na tą najwyższą, bo powiem Wam, że najwyższa półka cenowa to jest tam kurtki za jakieś 500 zł, a są naprawdę zajebiście zrobione. Różnica między tą kurtką a pozostałymi jest taka, że no tutaj Nie wypniemy wszystkich membran i tych ocieplań, tak? Możemy sobie tylko tą jedną membrankę odpiąć. Natomiast tamte kurtki miały jak gdyby dwie warstwy do wypięcia i generalnie więcej kieszonek i fajniejszy design i były czerwono, biało, czarne, tak jak mi się zajebiście najbardziej podobają. Aczkolwiek powiem Wam, że ciężko mi było znaleźć rozmiar, który na mnie dobrze leżał, bo albo były za luźne w barkach, albo były za luźne w łokciach. Powiem Wam, że chłopaki tak podeszli chyba do tej roboty, że u nich każda kurtka jest jak gdyby troszeczkę inaczej sfasowana. Nie wiem, czy to ja dobrze mówię. Fason? No to chyba sfasowana. W sensie, że one troszeczkę inaczej są albo szersze w barkach, albo szersze na brzuchu, albo węższe na brzuchu, albo no, generalnie każda jest troszeczkę inna. Ja początkowo, słuchajcie, patrzyłem na kurtki Motaro i Reaktor. One tak zajebiście naprawdę wyglądają godnie <laughs> i są naprawdę zajebiście wykonane, jednakże, no tak jak Wam mówię, nie byłem w stanie znaleźć takiej rozmiarówki, która idealnie pasowała i wtedy założyłem sobie właśnie Ronina dwójkę i powiem Wam, że no kurde, leży jak ulał, więc już się po prostu nie zastanawiałem i zdecydowałem się właśnie na tą kurtałę, tak żeby no po prostu no, mieć kurtkę, która będzie na mnie leżeć jak ulał. O, tak wygląda, słuchajcie. Wrzucę Wam oczywiście w opisach linki, będziecie mogli sobie tam wszystko elegancko zobaczyć. Wrzucę Wam linki do tych kurtek, na które patrzyłem na początku i rzucę Wam link właśnie do tej kurtki, będziecie mogli sobie zobaczyć, co to jest, co ona w sobie ma, z czego jest zrobiona. Ja ją sobie od razu wypnę, bo to mi na razie nie będzie do szczęścia potrzebne. Powiem Wam, że jakość wykonania jest naprawdę zajebista. Jeśli chodzi o mnie, to nie mam żadnych pytań. Nauczyłem się już trochę ich wypinać <laughs> przy przymierzaniu, bo oczywiście musicie pamiętać o tym, że takie kurtałki najlepiej przymierzać zarówno z tymi podpinkami, jak i bez, żeby zobaczyć, jak one na Was będą leżały. Zarówno po wypięciu wszystkich membran, jak i z nimi, z ocieplaczami, z membranami i tak dalej. Różnica jest taka, że w tamtych kurtkach zarówno ta podpinka ocieplająca, jak i te membrany wodoodporne i tak dalej, no one były do wypięcia jako osobny zestaw. Tutaj tylko tą podpinkę ocieplającą mogę wypiąć. Czyli teoretycznie ta kurtka będzie troszeczkę za ciepła na lato, ale biorąc pod uwagę, jaką mamy wiosnę, to jeszcze sobie chyba w niej długo pojeżdżę. Na bank jesienią sobie długo pojeżdżę. No także tym razem będę latać bez tej podpinki. W samej takiej kurtce, jak widać, ona ma już jakieś tam plecki. Mamy sobie dwie kieszenie, jedna na suwak, jedna na telefon, taka gładka, że można sobie włożyć tutaj smartfona, nie porysujemy sobie ekranu. Mamy też oczywiście suwak do spięcia ze spodniami.
Oczywiście te plecki można sobie wymieniać, jest kilka rodzajów grubości, także możecie to sobie dobrać też pod siebie. No, jak widać, kieszeń jest z przodu, to są raczej wywieczniki, czy to również jest kieszeń? Nie, to jest wywiecznik, o, czyli można sobie ją rozpiąć troszeczkę, żeby była bardziej przewiewna. Fajne jest właśnie to, że można ją sobie spiąć tutaj w rękach, wyregulować, aczkolwiek ja nawet tego nie potrzebuję robić, już dobrze, fajnie leży. Jak widać, mamy też na pleckach mamy suwaczek, który możemy wypiąć i zrobić sobie jeszcze bardziej przewiewną tą kurtkę. Szkoda, że jest taka czarna, bo teraz widzę dopiero, że tak nie do końca będzie wszystko to ładnie widać, ale damy radę chyba jakoś to zrobić graficznie. No i oczywiście można sobie jeszcze na rzepy tutaj plecy spiąć, ścisnąć bardziej ją u dołu. Ona jest właśnie o tyle fajna. Znaczy wszystkie te kurtki w setce mają całkiem sporą tą regulację. Także możecie ją sobie pospinać, poregulować pod siebie. Jak będę wiedział, jak mi się w niej jeździ, to Wam oczywiście zrobię jeszcze drugi odcinek, w którym Wam opowiem o moje wrażenia, opinie i tak dalej na temat tej kurtałki. Musicie pamiętać, że no, to jest model średni, są jeszcze tam lepsze, bogatsze wersje, bardziej kolorowe, aczkolwiek, no tak jak Wam mówię, wolę mieć kurtkę, która na mnie dobrze leży, aniżeli kurtkę, która ładnie wygląda, bo bezpieczeństwo przede wszystkim. No, także tyle na razie na temat tej kurtały. Oki, lecimy dalej. Spodnie! To jest mały dodatek do kombinezonu. Wrzucę go sobie, oczywiście, żeby nie było. Zaraz Wam zresztą jeszcze pokażę ten kombinezon, który mam. O, proszę Was uprzejmie. To jest o tyle fajne, że będziecie mogli sobie zobaczyć, jak wyglądają te same ochraniacze. Tak, to są ochraniacze, które sobie wpinacie w kolanach, na spodniach. I one się powinny tutaj ładnie, kurde, jakoś poukładać i ładnie leżeć, ponieważ różnica między tymi spodniami a tymi, co miałem do tej pory, jest taka, że one będą bardziej mię opinać, będą takie bardziej rurkowate. Spodnie, które mam obecnie, są bardziej takie szerokie, skajtarskie, powiedziałbym, natomiast te są już bardziej takie rurkowate, a to dlatego się zdecydowałem teraz na takie spodnie, ponieważ powiem Wam, że jednak ochraniacze muszą leżeć tam, gdzie ich miejsce, a jeżeli macie luźne spodnie i nogawka Wam w kolanie lata, no to oczywiście one już tak nie spełniają swojego zadania, jak powinny. W związku z tym tamte będę miał jakieś wygłupy, a te sobie zostawię po prostu na codzienny dojazd do pracy, bo powiem Wam, że te spodnie wyglądają tak zajebiście, że jak ja je sobie założę, to nikt mi nie powie, że w zasadzie to są spodnie motocyklowe, to są normalne, kurde, spodnie. Chłopaki mieli też w ofercie, mierzyłem takie spodenki, które miały jeszcze z boku suwak i można było sobie Jak się jeździło, to się spinało suwakiem, wtedy to się wszystko tutaj jak gdyby spinało bardziej, to kolano lepiej było kryte. Natomiast jeżeli się chodziło na co dzień, można było sobie rozsunąć suwak, wtedy ta nogawka była bardziej luźna i można było sobie biegać bez wrażenia, że ma się na sobie rurki. No, także jestem ciekaw, jak one się będą sprawować. Tutaj widzę, że dostałem jeszcze ochraniacz na łokcie. Tak, żebym sobie zobaczył, który mi lepiej leży i sobie wybrał ten, który lepiej mi leży, to zajebiście. O, ale tu bardziej pod kurtkę. No i oczywiście jeszcze mam tutaj te wkładki boczne. Muszę je sobie uzbroić, powkładać to wszystko tam, gdzie powinno być. I będzie zajebiście. Mam nadzieję, że rozmiarówka też będzie dobra, ponieważ no wyszło tak, jak wyszło, to mogę Wam w skrócie powiedzieć, że generalnie przymierzałem sobie wszystko Iwa, tam żeśmy się z chłopakami dogadali, że no Iwo nie ma tych rozmiarówek, ale żeśmy ocenili, że takie, a nie inne mi są potrzebne i chłopaki mi to przysłali bezpośrednio do mnie, żebym już nie musiał latać, jeździć, przymierzać, bo tak to bym to mógł zrobić tylko w sobotę, a tak po prostu przyszła do mnie standardowo paczuszka na moją skrytkę pocztową Dextra <laughs> i odebrałem sobie, mam to wcześniej i zaraz sobie to po prostu uzbroję i wezmę na jazdy testowe. Także słuchajcie, mój nowy zestawik. To, co się zmieniło już teraz, to tak, te spodnie, do tego czas zacząć jeździć w kurtce, aczkolwiek będę też zmieniać zbroję. Na razie prowadzę sobie tam dyskusję z Iwem z Motopasji. On powiedział, że bada mi troszeczkę rynek, powiem, co jego zdaniem jest najciekawsze, bo powiem Wam, że Iwo jednak ma łeb na karku. Siedzi w tym temacie od lat i już nieraz dobrze mi doradził, więc ja się zdaję po prostu na jego opinię. Poczekam, co on mi powie ciekawego i będziemy sobie działać ze zbroją. Oczywiście jak będę miał zbroję, to też Wam pokażę. Także tutaj dochodzi jeszcze kurtałeczka i po prostu zajebiste okularki. Kurde, już mi się zajebiście podobają, powiem Wam, że są kocur, po prostu zajebiste są. A jeszcze Wam rzucę, kurde, ten kombinezon, bo może ktoś z Was jeszcze nie widział. Także słuchajcie, ciężko było go tu zmieścić, ale mam też taki kombinezon. Powiem Wam tak, no zresztą nagram Wam odcinek, to Wam opowiem, jak to wyszło, ale wyszło tak, że zdecydowałem się na wymianę całkiem sporej ilości ciuchów, jak widać. To jest mój nowy kombiaczek w prawilnych barwach, biało-czerwono-czarne, po prostu moje ulubione połączenie kolorów. Jak pojechałem do Iwa i Iwo mi powiedział, żebym rzucił okiem na ten kombinezon, to po prostu się w nim zakochałem. No i tak wyszło, że zacząłem się interesować tym, co mają chłopaki. I Iwo powiedział, co powiedział, dobrą opinię ma. Jak Iwo ma dobrą opinię, to znaczy, że wie, co mówi, w związku z tym zdecydowałem się na markę seca w tym roku. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, jak się okazało, nie tylko ja zainteresowałem się tą marką w tym roku, <laughs> ale jak będziecie śledzili kanały chłopaków, to zobaczycie, że po prostu no wyszło grubo, wyszło śmiesznie i po prostu jak poszła fama, że są fajne, to dużo osób się zdecydowało coś tam wziąć, bo stosunek jakości do ceny jest naprawdę zajebisty. Ale to chłopaki Wam też inni pokażą, co tam mają. Ja mam taki zestaw, czyli taka początkowa zmiana w mojej garderobie. To nowe spodnie, kombinezon, nowa kurtała. Do wymiany pójdą jeszcze pójdzie zbroja.
No i co, korzystając z okazji, że sobie to porozkładałem, to teraz Wam nagram jeszcze opinię na temat moich obecnych butów, które mam. O, a w tym odcinku to było na tyle, także dzięki za obejrzenie. Jeżeli macie któryś z tych ciuchów, dajcie znaka, w czym jeździcie, jak Wam się w tym jeździ, czy polecacie, czy nie polecacie i tak dalej, i tak dalej. Bo jestem ciekawy również Waszej opinii. No i co, jak się podobało, to wiadomo, łapka up. Zostawcie koment, wbijajcie na Instagramy jakieś tam inne moje aktywności. A w tym odcinku to było na tyle, także standardowo widzimy się, słyszymy przy okazji kolejnej okazji. Narazka.
Subskrybuj Kodę, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami.